Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: Jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi karcąc go rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata. Sama nazwa święta, które przeżywamy, może wydawać się nieodpowiednia do usłyszanej Ewangelii. Mówimy Król Wszechświata, a słyszymy o Jezusie wiszącym na krzyżu, z którego szydzą członkowie Sanhedrynu, żołnierze, a nawet jeden ze złoczyńców, który był z nim ukrzyżowany. Cała scena nie bardzo kojarzy nam się z królowaniem czy sprawowaniem władzy. Napisy w języku greckim, hebrajskim i łacińskim, to jest król żydowski, brzmią jak kolejne szyderstwo. W całej tej scenie jest jednak ktoś, kto zobaczył w skazańcu z Nazaretu króla, drugi ze złoczyńców. Uznał on swoją winę, mówiąc o tym, że odbywa sprawiedliwą karę, wskazując jednocześnie, że Jezus nic złego nie uczynił. Prosi, aby wspomniał na niego w swoim królestwie. Widząc Jezusa, który przebacza swoim oprawcom, nie ubliża im, nie pomstuje, być może dostrzega, że jest on królem, ale jakiegoś innego królestwa, królestwa nie z tego świata, królestwa, w którym rządzą inne prawa. Otrzymuje za swoją wiarę najwspanialszą obietnicę przebywania w raju już dziś. Wszechmoc Boga nigdy nie ogranicza ludzkiej wolności, ale nawet wtedy, gdy człowiek sprzeciwia się Bogu, gdy chce go zabić, gdy chce się go pozbyć, Pan Bóg może wyprowadzić z tego swoje zwycięstwo.
To my jako ludzie, często aby pokazać swoją siłę lub raczej ukryć strach, zachowujemy się wyniośle i agresywnie. Jezus Chrystus, Król Wszechświata, nie manifestuje swojej mocy tak, jak moglibyśmy tego oczekiwać. Ale wszyscy ci, którzy dostrzeżą, że Królestwo Jezusa jest inne niż królestwa z tego świata i skierują swoją prośbę pełną wiary do prawdziwego Króla, otrzymają nieodwołalną obietnicę prawdziwego szczęścia. Otrzymają obietnicę odzyskania utraconego raju.